Bóg ma moc, aby przywrócić Twoje zdrowie i przemienić Twoje życie w kilka minut. Napisz w komentarzu wierzę i ogłoś swoją wiarę. Nie ignoruj tej modlitwy, bo dziś Pan dokona w Tobie potężnego dzieła. Pomódlmy się. Wszechmogący Boże, przychodzę przed Twoje oblicze w tej świętej chwili, wołając o natychmiastowe objawienie Twojej mocy w życiu osoby, która teraz modli się ze mną. Ojcze, w imię Jezusa Chrystusa, proszę Cię, aby Twoja chwała wypełniła to miejsce, aby Twoja obecność ogarnęła każde serce i aby Twoje światło rozproszyło wszelki cień choroby, bólu i cierpienia. Duchu Święty, tchnij w to życie swoim odnowicielskim tchnieniem. Żywy Boże, Stwórco nieba i ziemi, składam przed Tobą każdą chorobę, która dręczy to ciało, każdy ból, który odbiera pokój, każdy objaw, który wywołuje strach i rozpacz. Proszę Cię, Ojcze, dotknij teraz swoją potężną ręką. Niech wszelkie zło zniknie, niech każda choroba straci swoją moc, niech każda chora komórka zostanie uzdrowiona, a każdy organ otrzyma nadprzyrodzony dotyk i zostanie wzmocniony w imię Jezusa. Panie, ogłaszam teraz, że wszelkie stany zapalne zostaną usunięte, że każda infekcja ustąpi, że kości zostaną wyrównane, mięśnie odnowione, a nerwy i stawy powrócą do pełnej sprawności. Ogłaszam, że kręgosłup zostanie uzdrowiony, oddech się unormuje, serce będzie biło w harmonii, a całe fizyczne i psychiczne zmęczenie zniknie natychmiast. Ojcze, w mocy imienia Jezusa rozkazuję, aby wszelka słabość odeszła, aby każde niewytłumaczalne zmęczenie się skończyło, aby wszelka apatia się rozproszyła, aby ta osoba poczuła nową siłę przenikającą jej istotę. Błagam Cię, Panie, aby umysł został uwolniony od wszelkiego niepokoju, troski i udręki. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, ogarnie każde myśli, przynosząc spokój, równowagę i ukojenie. Jezu Chryste, Ty jesteś lekarzem nad lekarzami. Masz władzę nad każdą chorobą.
Uzdrawiałeś niewidomych, sprawiałeś, że chromi chodzili, wskrzeszałeś umarłych i przez Twoje miłosierdzie nic nie jest niemożliwe. Dzięki Twojej przelanej na krzyżu krwi każda choroba została już pokonana i ogłaszam z autorytetem, że to życie właśnie teraz zostaje odnowione. Każdy ból, który się utrzymywał, musi odejść. Każda dolegliwość bez diagnozy znika. Każdy przewlekły problem zostaje odwrócony. Panie, działaj w sposób nadprzyrodzony. Przynieś pełne i definitywne uzdrowienie. Błagam Cię, Ojcze, aby żaden ślad choroby nie pozostał, aby wszystko, co nie pochodzi od Ciebie, zostało teraz wypędzone w imię Jezusa. O Boże, niech ta osoba poczuje teraz niezwykłe ciepło przepływające przez jej ciało, dreszcz Twojej chwały, boski dotyk, który potwierdza, że już działasz. Niech każda komórka zostanie oczyszczona, każdy układ ciała wróci do swojej doskonałej funkcji, każda przeszkoda w procesie uzdrowienia zostanie teraz złamana mocą imienia Jezusa. Panie, dotknij nie tylko ciała, ale także duszy i ducha. Ulecz emocje, zagój rany przeszłości, usuń wszelki smutek, każdy uraz, każdy ciężar, który powoduje choroby emocjonalne. Niech depresja nie ma już miejsca. Niech lęk się rozproszy. Niech strach zostanie pokonany. Ojcze, ogłaszam całkowite uwolnienie. Ogłaszam nowe życie, pełne siły, energii, pokoju i radości. Panie, niech ta osoba będzie żywym świadectwem Twojego cudu. Niech przemiana w jej zdrowiu będzie oczywista, aby mogła z wdzięcznością uwielbiać Twoje imię. Chwalę Cię, Boże, bo wiem, że ta modlitwa już została wysłuchana. Wiem, że jest moc w imieniu Jezusa i że ten, kto woła z wiarą, otrzymuje zwycięstwo. Niech Twoja boska siła nadal działa i niech w ciągu kilku minut to uzdrowienie stanie się pełne, przynosząc pokój, ulgę i całkowitą odnowę. Wszechmogący Boże, Ojcze miłosierdzia i niewyczerpane źródło miłości, ponownie staję przed Twoim majestatem, aby zintensyfikować to wołanie.
Boże, moja dusza woła o Twoją moc, o Twój boski dotyk, o cud uzdrowienia, który tylko Ty możesz uczynić. Ojcze, nie ma choroby, która mogłaby oprzeć się Twojemu głosowi, nie ma bólu, który mógłby trwać w obliczu Twojej chwały, nie ma diagnozy, której nie mógłbyś odwrócić. Duchu Święty Boży, zapraszam Cię teraz, abyś wkroczył z pełną mocą w życie tej osoby, która modli się ze mną. Dmuchnij swoim wiatrem uzdrowienia, dotknij od stóp do głów, przejdź przez każdą komórkę, każdą tkankę, każdy organ, każdy układ ciała i ustanów całkowitą odnowę. Duchu Święty, przyjdź teraz i napełnij to ciało, wyrównaj każdą kość, wzmocnij każdy mięsień, uzdrów każdy nerw i oczyść każdy organ wewnętrzny. W imię Jezusa, niech wszystko, co jest nieprawidłowe, powróci do swego doskonałego stanu. Wołam do Ciebie, Panie, aby wszelki ból zniknął teraz. Niech każde uczucie ciężaru, każdy ucisk w klatce piersiowej, każda fizyczna udręka zostanie rozproszona. Niech oddech stanie się lżejszy, niech płuca zostaną wzmocnione, niech wszelkie duszności zostaną usunięte mocą Twojego Ducha. Mój Boże, jeśli w tym ciele jest jakikolwiek stan zapalny, jakakolwiek infekcja, jakikolwiek wirus czy bakteria, niech teraz zostaną zniszczone autorytetem imienia Jezusa. Panie, prorokuję życie nad każdą komórką. Nakazuję, aby każdy organ funkcjonował doskonale. Ogłaszam, że serce bije w idealnym rytmie, że krew krąży z siłą, a wszelkie zaburzenia ciśnienia krwi są teraz wyrównane. Ojcze, dotknij układu krążenia, oczyść tętnice, usuń blokady, wzmocnij kości, przywróć siłę stawom, odnowi mięśnie. Mój Boże, niech wszystko, co było osłabione, otrzyma teraz tchnienie życia. Panie, żaden negatywny diagnoz nie może przetrwać wobec Twojej mocy. Ogłaszam w imię Jezusa, że wyniki badań zostaną odmienione, że testy potwierdzą Twoje uzdrowienie, że pojawią się świadectwa na Twoją chwałę. Tam, gdzie była choroba, niech będzie zdrowie.
Tam, gdzie było cierpienie, niech będzie ulga. Tam, gdzie rokowania były złe, niech nastąpi cudowna przemiana. Boże, Ty jesteś Bogiem niemożliwego i wierzę, że już teraz dokonuje się przemiana. Ojcze, powierzam Ci również zdrowie emocjonalne i psychiczne tej osoby. Panie, jak wiele chorób jest wynikiem strapionego serca, przeciążonego umysłu i zranionej duszy. Ale dzisiaj, w imię Jezusa, ogłaszam całkowite uwolnienie. Niech każdy lęk zostanie rozproszony, niech cała niepewność zniknie, niech każda głęboka melancholia straci swoją moc. Duchu Święty, napełnij to serce swoim pokojem. Usuń traumy, wymaż bolesne wspomnienia, odpędź wszelkie ciemiężenie i przynieś ukojenie teraz. Mój Boże, niech każdy duch depresji zostanie wyrzucony. Niech każde uczucie bezwartościowości, samotności i beznadziei zostanie zastąpione Twoją nadprzyrodzoną radością. Panie, niech ta osoba poczuje się otulona Twoją miłością, niech odczuje odnowienie, niech doświadczy nowego początku. Każda bezsenność, każda apatia, każde psychiczne niepokoje niech upadną teraz w imię Jezusa. Ojcze, wołam do Ciebie, aby każdy, kto teraz się modli, został umocniony w wierze. Niech ufają Twojemu działaniu, niech mają pewność, że Panie, już działasz. Boże, jesteś ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Czynisz cuda w przeszłości i czynisz je także dzisiaj. Dlatego ogłaszam, że ta modlitwa nie pójdzie na marne. Wierzę, że uzdrowienie się objawia, że cud już się dzieje, że niemożliwe staje się rzeczywistością. Panie, chwalę Cię, bo wiem, że każde słowo wypowiedziane w tej modlitwie wypełnia się. Wysławiam Cię, bo widzę przez wiarę, że przemiana już następuje. Mój Boże, ożyw tę osobę, daj jej znak Twojej obecności, spraw, aby poczuła, że coś niezwykłego dzieje się w jej ciele i duszy. Duchu Święty, dotknij, dotknij z mocą, dotknij z namaszczeniem. Boże, czuję, jak Twoja chwała się porusza. Czuję, jak Twoja obecność przenika każde miejsce.
Wiem, że właśnie teraz ludzie są uzdrawiani. Wiem, że ból już odszedł. Wiem, że ciężar już się rozpuścił. Wiem, że objawy już zniknęły. Panie, niech ta osoba powstanie odnowiona, niech zobaczy na własne oczy zmianę, niech zauważy, że coś nadprzyrodzonego się wydarzyło. Ojcze, kontynuuj swoje dzieło. Nie przestanę wołać, dopóki uzdrowienie nie będzie całkowite. Wiem, że jesteś wierny w wypełnianiu każdej obietnicy. Wiem, że Twoją wolą jest dawać życie, odnowę i pełnię. Mój Boże, objaw się jeszcze potężniej. Przemień każdą słabość w siłę. Spraw, aby niemożliwe stało się żywym świadectwem, aby Twoje imię było wywyższone. Alleluja! Czuję, że niebo teraz się porusza. Czuję, że coś potężnego się dzieje. Boże, Twoje imię będzie uwielbione poprzez to uzdrowienie. Twoje światło rozbłyśnie nad tym życiem i w ciągu kilku minut wszystko będzie inne. Wszechmogący Boże, Ojcze miłości i miłosierdzia, w tej chwili ogłaszam, że uzdrowienie już się dokonało mocą imienia Jezusa. Tak, Ojcze, ogłaszam, że każda osoba, która modliła się z wiarą, już otrzymała pełne uzdrowienie, ponieważ Twoja moc się objawiła i uczyniła niemożliwe możliwym. Panie, z całego serca Ci dziękuję, bo wiem, że ta modlitwa została wysłuchana w niebie i że Twoja potężna ręka dotknęła każdego ciała, każdego umysłu i każdej duszy, która potrzebowała cudu. Ojcze, choroba nie ma już miejsca. Każdy ból zniknął. Każdy objaw się rozpuścił. Słabość została zastąpiona siłą. Zmęczenie ustąpiło miejsca witalności. To, co kiedyś było powodem udręki, teraz stało się świadectwem Twojej mocy. Mój Boże, uwielbiam Cię, bo wiem, że ta osoba już czuje różnicę, już odczuwa ulgę, już doświadcza Twojego odnowienia, które przepływa przez każdą część jej istoty.
Alleluja! Panie, ogłaszam, że żadna choroba nie będzie miała już władzy nad tym życiem. Każda dolegliwość została wypędzona. Każdy duch choroby został wyrzucony i nie może powrócić. Ciało tej osoby jest teraz zapieczętowane przez Twojego Ducha Świętego i żadna strzała wroga nie będzie mogła ponownie zaatakować jej zdrowia. W imię Jezusa wołam, aby to błogosławieństwo zostało zabezpieczone, aby ten cud był trwały, aby nie było żadnych nawrotów, aby nic nie mogło zniweczyć tego uzdrowienia. Ojcze, dziękuję Ci, bo wiem, że ta modlitwa wykracza poza fizyczne uzdrowienie. Wiem, że nastąpiło uwolnienie duszy, że serce tej osoby zostało odnowione, że każdy smutek zamienił się w radość, że wszelka niepewność została zabrana przez Twoją moc, a teraz nadprzyrodzony pokój wypełnia każdy jej myśl. Mój Boże, niech ta osoba rozpocznie nowy etap pełni życia, czując się odnowiona, silna, zdrowa i całkowicie uzdrowiona przez Twój boski dotyk. Panie, proszę, aby ta wiara pozostała niezachwiana, aby każdy, kto otrzymał to uzdrowienie, nigdy nie zwątpił w Twoją moc, aby nigdy nie zapomniał o tym, co uczyniłeś, ale żył, by świadczyć i wielbić Twoje imię. Niech to odnowienie będzie żywym dowodem Twojej miłości. Niech ta osoba zostanie użyta do budowania innych, do niesienia nadziei tym, którzy wciąż potrzebują Twojego dotyku, do ogłaszania, że Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia, zbawia i przemienia życie. O Boże, uwielbiam Cię całym moim jestestwem. Wywyższam Twoją wielkość, uznaję Twoją absolutną moc i ogłaszam, że tylko Ty jesteś godzien wszelkiej czci, chwały i uwielbienia. Ty jesteś Alfa i Omega, początek i koniec. Ty jesteś tym, który nigdy nie zawodzi, tym, który spełnia swoje obietnice, tym, który nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Alleluja, Panie, bo wielkie są Twoje dzieła. Ojcze, ogłaszam, że od tego momentu rozpoczyna się nowy etap w życiu tej osoby. Etap zdrowia, siły, pokoju i odnowy.
Prorokuję dni pełne radości, serce pełne wdzięczności i drogę naznaczoną zwycięstwami. Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że ta modlitwa nie wróci pusta, ale spełni każde przeznaczenie, dla którego została wysłana. W potężnym imieniu Jezusa, tego, który pokonał śmierć, który króluje na wieki, który daje nam życie i życie w obfitości, pieczętuję tę modlitwę i ogłaszam: to już się stało, to jest dokonane, uzdrowienie już nadeszło. Amen i amen.